Nazywam się Dominika Włodarczyk i zapraszam na kolejny odcinek TurDeTur.
Witam Was serdecznie, słuchajcie, w miejscu, w którym się urodziłem. No może nie tu na rynku, ale generalnie w tym mieście, w Cieszynie. I to niesamowite emocje, wracać tutaj, wracać teraz z kolumną wyścigu, widzieć tutaj takie tłumy ludzi, pracować tutaj, robić to, co się lubi i no jest jakiś taki, nie nazwałbym tego nostalgią, bo to jest bardziej radość. To jest raczej radość z tego, że tak to się wszystko potoczyło i że mogę dzisiaj do Was mówić właśnie z tego miejsca, mogę mówić na swoim kanale, mogę opowiadać Wam o wyścigu Tour de Pologne. Dzisiaj znowu naprawdę dużo się działo. Słuchajcie, to jest przygoda. Ja zawsze mówię, że to jest wielka przygoda i ta przygoda, jak skończyłem nagrywanie poprzedniego filmu, mój samochód przestał jechać. Ja cisnąłem gaz do dechy, on jechał 80, słuchajcie. I wtedy wykonałem telefon do Przemka Niemca i mówię: Przemo, Houston, mamy problem. Wiem, że Przemo jest samochodziarz, jego tata ma warsztat samochodowy i Przemek mówi: daj mi 10 minut. Słuchajcie, za 5 minut dzwoni, mówi: jedź do Pisarzowic. W środku nocy jego tata odebrał ode mnie samochód przed warsztatem. Żona Przemka, Beata, dała mi klucze do Przemka samochodu i wróciłem do Żor. Już na rynek nie poszedłem, za późno było, ale wróciłem do Żor Przemka samochodem i teraz jeżdżę Przemka samochodem cały czas. Więc takie są przygody, słuchajcie, tak to się dzieje. Dzisiaj jeszcze do Czech wjechałem, tak jakoś po prostu jechaliśmy do Cieszyna i pojechaliśmy przez Czechy, po czym się okazało, że przez trasę Tour de Pologne most jest zamknięty i trzeba zawracać i trzeba kupować winietę, bo droga szybkiego ruchu, bo coś tam, bo coś tam. To jest naprawdę jedna wielka przygoda, ale fantastyczna przygoda. Ja to uwielbiam. Ja się w tym świetnie czuję i bardzo lubię Wam o tym opowiadać, bardzo lubię Wam to pokazywać. Słuchajcie, film nagrywany w odcinkach, w związku z czym jedność czasu i miejsca nie ma tu wielkiego znaczenia, bo trafiłem do miejsca, które jest już właściwie legendą, jak nawet mówił Michał Gołaś przed chwilą, legendą Tour de Pologne. Jak ktoś przyjeżdża do hotelu Szafran, to czuje, że jest na wyścigu. Tu się rzeczywiście dzieje. Słuchajcie, tu jest 6 ekip. No akurat to CCC to już niestety nie jest ekipa, ale jest ekipa Decathlonu, jest ekipa Bahrajnu, która tutaj właśnie ma kuchnię. Jest oczywiście Red Bull Bora Hansgrohe rozstawiony na swoim stałym miejscu. I tak sobie pomyślałem, że to włożę jako drugą część dzisiejszego filmu, żeby wam powiedzieć jeszcze, odnieść się troszkę do wczorajszego etapu, ponieważ były różne, różne głosy na temat tego etapu, na temat tej kraksy. A prawda jest taka, że kolarze dziś, i to kolarze w zasadzie wszyscy, i tutaj wypowiadał się i Michał Kwiatkowski, ja rozmawiałem o tym z Rafałem Majką, wszyscy mówili, no cóż, kraksa jak kraksa. To była kraksa wynikająca wyłącznie z tego, co właśnie Rafał <laughs> powiedział mi w wywiadzie, mówił, czy poza wywiadem w zasadzie, Że dziś jeździ się bardzo szybko, że dziś ci młodzi kolarze przede wszystkim podejmują ryzyko i Rafał mówi, no często jest to zbyt duże ryzyko. Mówi, jedziemy 80, pojawia się zakręt i właściwie nikt nie hamuje, mówi. I potem zdarzają się takie sytuacje. I to była wyłączna przyczyna tej kraksy. Tutaj nie było żadnej, nie wiem, dziury w drodze, jakiegoś specjalnego zwężenia. Nie. To po prostu chodziło, jak to jest w kodeksie, niedopasowanie prędkości do aktualnych warunków. No, w każdym razie to była jedyna przyczyna, słuchajcie, tej kraksy. No niestety ona się skończyła, jak się skończyła. Chociaż widziałem tutaj w Szafranie, jak powiedziałem wam, jest też ekipa Decathlona G2R. Widziałem przed chwilą Paula Lapeirę i szczerze mówiąc, no to on nie wyglądał na to, że on ma jakieś żebra pęknięte, bo wracał sobie z kolacji normalnym krokiem i zamieniliśmy dwa zdania. Wszystko wyglądało ok, więc to jest właśnie kuchnia ekipy lidera, tak dosyć skromna, ale jest kuchnia. No więc tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o etap ten trzeci, o etapie czwartym zaraz, ale znowu z innego miejsca. Etap z Rybnika, no nie będę się powtarzał, moje strony, moje okolice. Był na starcie dzisiaj pan Józef Gawliczek, który tak naprawdę jest odpowiedzialny za to, co w życiu w tej chwili robię i gdzie jestem. Miałem okazję mu podziękować, to też była piękna okazja, ale sam etap, słuchajcie, naprawdę to, że mieliśmy trzech Polaków w ucieczce, co się działo przy trasie, kiedy oni uciekali, kiedy kibice ich witali, to było coś niesamowitego. Oczywiście na końcu został ten Bizon z Puław, jak go kiedyś z Darkiem nazwaliśmy i Filip bardzo polubił ten przydomek i Bizon z Puław pokazał, dlaczego go tak nazywamy. Słuchajcie, on tak potrafi, jak widzieliście, przez wiele, wiele kilometrów. Zabrakło niewiele, było dosyć jasne, że ten peleton go dojdzie, że tam ten Milesi przeskoczył, ale wiadomo było, że peleton ich doścignie, bo jednak siła peletonu na tym dojeździe do Cieszyna, na tych rundach w Cieszynie była ogromna, ale 2400 metrów przed metą zaledwie ten peleton ich doszedł i później zafiniszował Paul Magnier. No, myślę, że Olav Kooij i on to są dwaj najlepsi sprinterzy tegorocznego Tour de Pologne i widać, że Magnier przyjechał naprawdę świetnie przygotowany. Na mnie olbrzymie wrażenie zrobił Paul Lapeira. Słuchajcie, to, że on stanął dzisiaj na starcie, bo rozmawiałem przed startem z Rafałem Majką. Rafał taki dzisiaj obolały, rzeczywiście tak kulał lekko dochodząc do podium. On, który zawsze jest energiczny, który zawsze biega gdzieś tam, tym razem był przygaszony, był rzeczywiście obolały, ale kiedy go zapytałem, Rafał, gdyby to był inny wyścig, też byś stanął dzisiaj na starcie? On powiedział nie.
Nie, to jest Tour de Pologne. Ja przyjechałem tu pożegnać się z kibicami i ja chcę ten wyścig jechać do końca. Tak czy inaczej, ale chcę ten wyścig dojechać, dlatego wiedziałem, że muszę dzisiaj stanąć na starcie. Oczywiście, no, gdyby się nie dało kręcić, to by się nie dało, ale powiedział, chcę przejechać ten etap, zobaczymy, co będzie dalej, ale chcę tu być dla kibiców. Natomiast Paul Lapeira, słuchajcie, no nie ma takiej motywacji. On jedzie z tymi pękniętymi żebrami, bo on po prostu chce ten wyścig wygrać i on dzisiaj przez cały etap jechał z przodu peletonu. On dzisiaj cały czas był tam, gdzie powinien być lider. To naprawdę jestem pod wrażeniem jego jazdy. A tu w Cieszynie dawno, dawno nie widziałem takiej atmosfery i takich tłumów. To było coś niesamowitego. Dzisiaj, no widzicie, to jest kolejna przygoda. Nie mam mikroportów. Nagrywam tak po prostu bezpośrednio. Słychać tam te wszystkie dźwięki składanej sceny i tak dalej. Ale rzeczywiście ta atmosfera tu w Cieszynie była niesamowita. Dziękuję Cieszyn, bo sprawiliście dzisiaj, że wszyscy kolarze też czuli, że to jest święto, że to jest nasze wspólne święto, że to jest nasza wspólna radość, że ten wyścig dojeżdża, przejeżdża tu przez ten rynek, ten przejazd niesamowity i ta meta, te rundy, to jakie tam było tempo, jak ta grupa się rozpędzała. Wcześniej jeszcze ten Paweł Bernas, słuchajcie, Paweł Bernas, który przeżywa drugą młodość tak naprawdę, no nie wytrzymał w tej ucieczce do końca, ale jechał, atakował, tak samo jak jechał świetnie na Mistrzostwach Polski. No rzeczywiście Paweł jest w znakomitej dyspozycji. I reprezentanci Polski też ciągle się pokazują. Myślę, że teraz przyszedł ten moment, kiedy wszyscy zdają sobie sprawę, że jest coraz bliżej końca wyścigu. Zostały 3 etapy. Jest etap do Zakopanego. Będziemy startować w Katowicach. Jedziemy do Zakopanego, pod Krokwią meta. Myślę, że ta klasyfikacja generalna gdzieś się musi rozgrywać, że nie będą chcieli wszyscy tego zostawić na Bukowinę, no i na pewno nie na czasówkę, bo ta czasówka jest krótka, to nie jest czasówka, gdzie można by robić jakieś duże różnice. Więc myślę, że już ten etap do Zakopanego, możemy mieć nawet dwa wyścigi, możemy mieć wyścig, słuchajcie, ucieczkę, która będzie walczyła o zwycięstwo etapowe i grupę, w której będą walczyć ci od klasyfikacji generalnej, więc spodziewam się naprawdę fajnego etapu i myślę, że być może tak mi gdzieś chodzi po głowie, a może to będzie dzień Michała Kwiatkowskiego, może ekipa Ineos Grenadiers powie, dobra Michał, pracowałeś, robiłeś robotę, spróbuj jutro. I Michał pójdzie w ucieczkę, może na pewno jeszcze ktoś z Polaków pójdzie w ucieczkę, może ucieczka dojechać do mety. Tak sobie dzisiaj też w studio z Maćkiem rozmawialiśmy i poza studiem, że właśnie to może być ten dzień, kiedy nie tylko będzie ucieczka, ale ta ucieczka dojedzie do mety, a z tyłu będziemy oglądali drugi wyścig o podium całego 82. Tour de Pologne. Także zapraszam Was, jak codziennie. Zapraszam Was nie tylko na kanał, tutaj oczywiście będę, tak jak widzicie, no rozpędzam się, może mi wyścigu zabraknąć, żeby się jeszcze bardziej rozpędzić, ale będę się starał. Natomiast zapraszam Was też na trasę, bo naprawdę no, To, co się tu dziś działo, to było po prostu piękne. To było po prostu piękne, warto było w tym uczestniczyć, warto było to przeżyć. To było święto kolarstwa dzisiaj tutaj w Cieszynie. W Rybniku też było całkiem sporo ludzi. Mam nadzieję, że dalej na trasie piękna pogoda się zrobiła, ma tak być do końca. Tu pod Jeleniem teraz siedzę sobie, gdzie kiedyś mój wujek pracował jako kelner w restauracji lata, lata temu. Z tym Cieszynem mam trochę historii związanych, rodzinnych i lubię to miasto, lubię tu wracać, lubię zjeść tą kanapkę przy rynku tradycyjną, nie ze śledziem, bo śledzia nie lubię, ale z pastą jajeczną jest bardzo dobra. Także słuchajcie, wpadajcie na kanał, przychodźcie na wyścig, a jeśli nie dacie rady, no to oglądajcie albo w Eurosporcie, albo w HBO Max. Tam Tomek z Darkiem ten wyścig codziennie dla Was komentują i tam ja mam przyjemność z Mają i z Bodim robić studio, także kawę też, jeśli chcecie. Słuchajcie, dzisiaj mi najbardziej brakuje kawy z tego wszystkiego, także możecie postawić kawę. Link znajdziecie tam pod filmem. Do usłyszenia i do zobaczenia. Mam nadzieję, że przy trasie.